Zespół katedralno-zamkowy w Kwidzynie, wzniesiony w XIV wieku na wysokim brzegu doliny Wisły, był siedzibą kapituły pomezańskiej, kościelnej władzy, mocno związanej z zakonem krzyżackim. Budowla miała kształt potężnego, ceglanego czworoboku z narożnymi wieżami i wewnętrznym dziedzińcem. To tutaj znajdowały się krużganki, refektarze i skarbiec. Najbardziej charakterystycznym elementem jest monumentalne gdanisko, wieża sanitarno-obronna, połączona z zamkiem 56-metrowym gankiem wspartym na arkadach. Pierwotnie zamek stanowił samodzielne założenie, dopiero później został połączony z katedrą pod wezwaniem świętego Jana Ewangelisty, a jego narożną wieżę południowo-wschodnią przekształcono w dzwonnicę. Zamek często gościł krzyżackich dostojników. Choć formalnie nie był zamkiem krzyżackim, to właśnie w pobliskiej katedrze spoczęli trzej wielcy mistrzowie zakonu. Historia nie oszczędzała tego miejsca. W XV wieku podczas wojen zamek został poważnie uszkodzony, a część wież rozebrano. Później mieściły się tu urzędy, więzienie i magazyny. Dopiero w XIX wieku rozpoczęto prace konserwatorskie, które przywróciły mu dawną świetność. Z zamkiem i katedrą w Kwidzynie wiąże się legenda o błogosławionej Dorocie z Mątów. Według podań miała wizje i prorocze sny, a ostatnie lata spędziła zamurowana w katedralnej celi. Hipoteza ta, atrakcyjna ze względów głównie turystycznych, nie znajduje jednak żadnego potwierdzenia ani architektonicznego w obrębie rzekomej celi, ani źródłowego. Jej modlitwy i cudowne znaki sprawiły, że szybko uznano ją za świętą. Do dziś w podziemiach katedry znajduje się jej kaplica, a pamięć o Dorocie wciąż otacza kwidzyński zamek aurą tajemnicy. Dziś w zamku działa muzeum, oddział Muzeum Zamkowego w Malborku.